Dobre i pobożne rzeczy nie zawsze prowadzą nas do dobra. Zostań do końca, by posłuchać, co Bóg chce dzisiaj Tobie powiedzieć. Dzisiaj w kościele czytam Ewangelię Jana, drugi rozdział od 13 do 22 wersetu. Teraz możesz zrobić sobie screena lub zatrzymać to wideo i za chwilę przechodzimy do rozważania. Dzisiaj czytamy fragment, w którym Jezus wypędza zwierzęta i kupców z świątyni. I zaczęłam się zastanawiać, co oznacza, jaki jest symbol tych zwierząt. I na modlitwie przyszło mi, że w zasadzie no to były dobre rzeczy same w sobie, czyli owce, bydło, gołębie. I nawet Jezus i Maryja, kiedy składają ofiarę Bogu, to składają właśnie synogarlic, czyli z gołębi. I te rzeczy w samym sobie, one są dobre, bo służyły do dobrych celów, służyły do ofiary Bogu. Problemem było to, że one zajęły miejsce spotkania z Bogiem, czyli świątynię. I zrozumiałam na modlitwie, że właśnie bydło, owce i te gołębie to jest taki symbol rzeczy dobrych, ale które nam przesłaniają Boga. Z kolei kupcy to jest taki symbol zasługiwania, kiedy daję coś Bogu po to, żeby coś otrzymać. Na przykład modlę się po to, żeby otrzymać jakieś pozytywne emocje. I świątynia sama w sobie nie jest święta, ale to jej wnętrze, czyli Bóg, który w niej mieszka, czyni ją świętą. I bez Boga ta świątynia jest jedynie zwykłym budynkiem. Tak samo nasze ciała są świątynią Ducha Świętego, gdzie w środku w nas mieszka Bóg. I mówi o tym fragment z listu do Koryntian w trzecim rozdziale, jest napisane od 16 do 17 wersetu. Czyż nie wiecie, żeście świątynią Boga i że Duch Boży mieszka w was? Jeżeli ktoś zniszczy świątynię Boga, tego zniszczy Bóg. Świątynia Boga jest święta, a wy nią jesteście. Więc skoro Bóg zamieszkuje nasze serca, świątynię naszych serc, to powinniśmy dbać o to serce, o tą świątynię właśnie poprzez rozeznawanie, bo jeżeli nie będziemy rozeznawać, no to w pewnym momencie wejdą do naszego serca tacy nieproszeni goście, czyli właśnie te bydło, owce, gołębie i kupcy. I to może się stać niezauważalnie, bo to przychodzi pod pozorem dobra. Właśnie tak zły duch nas wierzących atakuje. To jest takie, działa właśnie poprzez dobro, bo te rzeczy są dobre, one służą do ofiary, właśnie gołębie, owce. I to może się wydawać dobre, ale to jest pozór tylko dobra, bo prowadzi w konsekwencji do złych skutków, do przysłonięcia nam Boga i zajęcia miejsca spotkania z Bogiem. Więc te bydło, owce, kupcy, gołębie to jest symbol takiego czegoś, co przychodzi właśnie pod pozorem dobra. I widzimy, że Jezusowi bardzo mocno zależy na tobie i na twoim sercu, by ono było oczyszczone.
By było miejscem, w którym możesz spotykać się z Bogiem. I Jezus cytuje Psalm 69 i mówi: żarliwość o Twój dom mnie pochłania. I w dzisiejszym fragmencie czytamy, że Jezus wypędził to wszystko ze świątyni, czyli uwolnił spod wpływu złego ducha i oczyścił świątynię z tego wszystkiego, co przeszkadzało w spotkaniu z Bogiem. I przykładowo taka pobożność w napięciu, w takiej nadmiernej skrupulatności sprawia pozór dobra, ale nie prowadzi nas do dobra, bo prowadzi często właśnie do niepokoju, a Bóg nie chce dla nas takiego życia w niepokoju, w lęku, w ciągłym jakimś takim napięciu. To jeszcze może być takimi dobrymi rzeczami, które delikatnie przesłaniają nam Boga. Ja wypisałam sobie 5 takich punktów i po pierwsze to może być przywiązanie do przeżyć duchowych. Na przykład to jest szukanie uczuć, pociech na modlitwie, efektów takiej modlitwy zamiast samego Boga, czyli skupienie się na darach, a nie na dawcy. Po drugie to jest taki perfekcjonizm duchowy, czyli taka chęć, by dobrze się modlić perfekcyjnie, by być świętym, zamiast pozwalać Bogu działać, zamiast takie skupienie na sobie, a nie na Bogu. I często właśnie prowadzi właśnie do skrupułów. Dalej mamy aktywizm duchowy i to jest robienie wielu rzeczy kosztem ciszy i relacji z Bogiem. I często te rzeczy nam przysłaniają Boga, zamiast nas prowadzić do Boga. Pobożność zewnętrzna, czyli skupienie się na formach, zwyczajach, ocenianiu siebie i innych zamiast na sercu, przywiązanie do rytuałów, dewocjonaliów, formułek bez wewnętrznego spotkania z Bogiem. I po piąte, to jest potrzeba uznania kontroli, czyli subtelne pragnienie, by mieć wpływ lub widzieć owoce natychmiast, zamiast ufać, że to Bóg działa w ukryciu. Widzimy, że te wszystkie rzeczy, one są dobre, takie jak chęć bycia świętym, jak rytuały różnego rodzaju, jak formułki, czy też chęć widzenia owoców. Natomiast w momencie, kiedy one nam przesłaniają Boga, to przestają być dobre i mogą nam nawet przeszkodzić w spotkaniu z Bogiem. Dlatego musimy być ostrożni i rozeznawać, bo zły duch przychodzi pod pozorem dobra, przychodzi jak anioł światłości. I mówi o tym święty Ignacy w regułach rozeznawania duchowego, abyśmy rozeznawali, i między innymi tam właśnie mówi o regule anioła światłości. Więc te wszystkie rzeczy, które dziś były wymienione, to są tylko środki do celu i te środki mogą nas prowadzić do spotkania z Bogiem, ale mogą nam też przeszkadzać. I jedynymi środkami, które nas prowadzą bezpośrednio do zjednoczenia z Bogiem, To jest wiara, nadzieja i miłość, bo inne rzeczy, choć same w sobie są dobre, to mogą stać się przeszkodą w tym spotkaniu z Bogiem. Z kolei wiara, nadzieja i miłość nigdy nie będą przeszkodą i tylko bezpośrednio nas prowadzą do zjednoczenia z Nim. Więc rozeznawajmy, badajmy i patrzmy, w jakim kierunku prowadzą nas te dobre rzeczy. Dziękuję Ci za to, że oglądasz ten film do końca. Nagrywam go, ponieważ Bóg poprosił mnie o to na rekolekcjach w milczeniu. Jeżeli chcesz rozważać ze mną codziennie Słowo Boże, to zaobserwuj ten profil. Do zobaczenia.